Dzień dobry, aspirant Sylwia Kowalewska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku. Podczas minionego weekendu malborska policja zatrzymała dwóch kierowców, którzy prowadzili pojazdy, mając sądowy zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych, a także dwóch poszukiwanych, którzy mieli odbyć karę pozbawienia wolności.
Kapitan Damian Tomaszewski, oficer prasowy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Malborku. W ubiegłym tygodniu odnotowaliśmy, odnotowaliśmy szesnaście zdarzeń, dziesięć miejscowych zagrożeń, trzy pożary i trzy fałszywe alarmy. Fałszywe alarmy to z monitoringu, gniazdo szerszeni oraz uwięziony kot, który o własnych siłach zszedł z dachu przed przybyciem jednostek. Pożary były to pożar drzwi w drukarni, pień drzewa oraz śmietnik. Miejscowe zagrożenia: trzy razy kolizja, dwa razy plama oleju, zablokowana winda, zadymienie w mieszkaniu oraz trzykrotnie poszukiwanie zaginionej osoby na rzece Wisła.